Wszystkich. Właśnie się wybieramy na kopanko do Gdańska, na Mierzeję. Także będzie się działo na kanale. Już rok temu się miało dziać, ale niestety w sprawach pracy, roboty, jak to zwał, nie dało się za dużo pojeździć, pokopać, także była większa przerwa. Także teraz śmigamy na dworzec do Katowic, na autokar i jedziemy do Gdańska. Zaprosiła nas Fundacja Recupero na oficjalne kopanie, także trzeba wykorzystać, mimo to, że jest zimno, ale jakoś damy radę. Na razie. Siemanko.
Dzień dobry.
Właśnie podjechaliśmy do Gdańska z Cezarym. Czekamy na naszego prezesa.
Nie, z Cezarym nie podjechałeś.
Z Czarkiem?
Też nie.
To z kim? Z Czakiem, sorry. Z Czakiem czekamy na prezesa Recupero Tomasza Kroka. Przyjedzie po nas autkiem. Jedziemy do niego, posiedzimy z 2 godzinki i lecimy na pierwsze kopanie. Także no jest okej. Czak, jak było w autobusie? Powiedz mi. Wygodnie
Super, miękko, krótko, sucho.
i bezalkoholowo niestety. Dobra, na razie. No i pierwszy dzień kopanka. Przyjechaliśmy o 4 rano i zasuwamy. Tam kolega Czak węszy. Także chodzimy sobie po takim lasku na Wyspie Sobieszewskiej dzisiaj. Także mam nadzieję, że coś będzie. Kopie się zajebiście. Zobaczcie. Piaseczek, super. Łopata wchodzi jak tarana jedną rączką. Także jest ogień. I co, Czarek? Jest coś?
Pocisk.
Pocisk. Na początek dobrze, że pocisk
Duży.
duży. No to fajnie.
Tak.
No, pobiegniemy dalej. Zostaniemy teraz trochę chwilę dłużej. Zobaczycie, jak to tutaj wygląda. Napakujemy się i śmigamy. Śnieżek zaczął padać.
Teren bardzo fajny. 86, ale taki piskliwy trochę. Korzeni się nawaliło. No pewno na wierzchu. No, niepotrzebnie kopałem. Patrz, chyba ktoś przed nami szedł przed chwilą. Polmus. <laughs> Gdzie idziemy?
No właśnie nie śpieszę.
Także nie ma tak kolorowo ludziska, jak to niektórzy pokazują. 15 minut w lesie i pół łopaty monet.
15 minut w lesie i pół litra zrobione.
Polmosik. Co mówisz?
Mówię 15 minut w lesie i pół litra zrobione.
No, to ta, no taką pogodę to musi być. O, nasi byli.
Ale chłopaki się
Ogólnie bardzo fajnie.
Co?
Peleton nam uciekł. Uciekli, nie? Do przodu.
Nie wiem.
Biegamy praktycznie bez dyskryminacji. Ale fajnie było przyjechać się, spotkać ze znajomymi. Trochę żeśmy się wymęczyli w autobusie. Praktycznie 8 godzin jazdy. Nie za dobrych warunkach. Ale warto. Pewno już 300 razy przekopany teren na nielegalu. No ale takie realia. No, ciekawy nawet.
Coś mamy na wierzchu, pewno polmos. Co? Grzybiarze? Polmosiarze. Jakiś aluminium. A co, masz coś?
Wiesz co, tu jest głęboki sygnał.
Zaraz przyjdę.
Taki zanikający jak
Jakieś dziadostwo. Także pół godziny w lesie i nic. Dosłownie nic. Także nie ma sterty monet. Ani. Ale jest fan. I kontekst. Głęboko, głęboko.
No tu trzeba szukać głęboko. A jak mówił Mikołaj, z wierzchu śmieci.
No ta.
Ale odkryłem teraz to.
No.
Zobacz.
Uważaj. No, tak powiem ci 67. Fajny sygnałek. Także możesz kopać.
Trzeba kopać, no. Czekaj.
Udokumentujemy tą chwilę.
Trzymaj. Wezmę kreta, bo... Czy tu coś jest, czy nie?
Pewno się okaże jakimś śmieciem.
Coś podłużnego to jakby, nie?
Nie wiem teraz, czy to tutaj.
Coś malutkiego będzie. Więc...
No to jest niemożliwe.
Szyszunia.
No nie, no co ty. Bierz to.
Tutaj będzie, tylko że to jest malutkie.
No ale jak malutkie przed chwilą było.
No kolega, ale kolega się nie popisuje teraz.
Aha. Jest, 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 jest.
No mówię ci, że małe coś.
Ty, no ale ja wiesz, trochę jechałem dzisiaj. To.
Patrz.
Nic to nie jest. No fragment pierścienia wiodącego jak zwykle.
Nie, za cienkie.
Nie?
Za cienkie.
Nie?
Wydaje mi się, że to jest za cienkie.
Nic to nie jest po prostu. Głęboko.
Blaszka. I co, jesteś zadowolony ze znaleziska?
Nie. Bardzo. Oczywiście.
Kolego sympatyczny?
Jak zawsze. Zawsze jestem content.
<laughs> Dobra, ubieram na czapę.
Ja zawsze jestem content.
Lecimy jeszcze chwilę. Nic nie będzie, to się rozłączymy.
Zawsze jestem content. Zawsze jestem zadowolony.
Najważniejszy jest fan. I towarzystwo.
Dałem się nabrać na głęboki sygnał.
Ło! Cewka przyszła nowa z naprawy. I znowu może za chwilę iść. Gruby mech. Albo co ci kto jest. Taki rozwarstwiony sygnał, ale kopniemy. Różnie to bywa. Już nieraz taki miałem. I cienkie sreberko wychodziło. Och, jaki bialutki piaseczek.
Jak złom jakiś. Jaki odłamul. Odłamek. Kawał żelastwa, nie? Tak komuś walnęło to po nim. Dobra. Rozłączę się i odezwiemy się, jak coś będzie. Także na razie. Tak. Napojone konie.
To są ten, to jest malinowy sok.
To jest napój energetyczny, proszę pana.
To jest człowiek, który nas tutaj zaprosił na Mierzeję.
Bardzo dobry.
Prezesik nasz. <laughs> Prezes Tomasz.
Zdrowie.
To...
Cieszę się, że tak zacne towarzystwo ze Śląska mogło przyjechać do nas. Jesteśmy z tego bardzo rad i zapraszamy na przyszłe edycje w przyszłym roku i w latach, myślę, kolejnych.
I vice versa.
Zdrowie.
Zdróweczko.
Zdrowie.
My też się na pewno będziemy pojawiać.
Oczywiście Pepsi.
Pepsi, tak jest.
Co się trafiło? Guzik ogólnie kalesonowy, jakaś zapinka, mogę nawet pokazać jaka. No i całkiem niedaleko, już pokazuję.
Pokaż, pokaż.
Udało mi się.
I nie ściemniaj, wyciągaj fanciory.
O, proszę bardzo. Taka zapineczka.
Ale śliczna, śliczna coś, śliczności.
No to stara będzie bardzo.
Nie wiem, czy stara. Pośliniłem troszeczkę, pośliniłem, żeby tego.
Żeby było.
Tak. Tutaj też.
Teraz obserwuj język. Czy ci nie puchnie.
<laughs>
Może. Śliniłeś, ale no bo wiesz, nie wiem, czy ty to pośliniłeś, czy polizałeś, no.
No
A to jest różnica. Tak jest. Dezynfekcja ponad wszystko. <laughs>
Język tak.
dezynfekcja musi być, niestety.
No, także ubaw jest, fantów mało, ale pogoda jest luks.
Piękny, piękny rejon, nie pada. Jest tak ciepło. Tak. Jest miło, sympatycznie. Panowie sympatyczni również. No co, myślę, że przejdziemy jeszcze ten kawałek, zobaczymy, czy coś tu wyjdzie. Jeśli nie, to będziemy kierować się na powrót.
I wracamy, nie?
Na tyle wykrywaczy powinno coś wychodzić więcej niż tam jedna klamerka, czy tam dwie klamerki i jakieś guziki.
Dokładnie. No, teren jest zacny. Kopie się jak w piaskownicy. Prezes! Wchodzimy na górę. Teren masakra. Stromy jak skurczybyk. Ale dajemy radę. Tak, żebyście nie pomyśleli, że jest lekko, łatwo i przyjemnie.
Ścieżki przez grzybiarzy wydeptane. Niestety tutaj pod takim terenem to się cewką macha jak cepem. Stary, ale jary. <laughs> A raczej jak tu ktoś w banie dostał, to się stoczył na dół. Okopy. Ładne. O, góra pokonana. O. Fajnie bije. 67, ale ten dźwięk taki nie bardzo. Jedynie co fajnie to kopanie. O. Polmosik standardowo. Chociaż sprawdzam, bo ostatnio też myślałem, że polmos okazało się pruskim pojemnikiem aluminiowym, czy jakimś tam na prezerwatywy. To było zajebiste. Kiedyś wkleję na profil fotki z tych rzeczy. Idziemy w kierunku morza, na plażę pójdziemy. Trudno, żeby być nad morzem i nie iść nad morze. O, malutki spadek. Hop. Nie wiem, tam widzicie perspektywę.
No nawet spoko. Dobra. O, Czak tam jest. To idziemy. Bardzo fajny teren. Przyjemnie się chodzi. No, chociaż jak już cały dzionek dzisiaj. Bez efektów, nic. Totalnie nic. We wrześniu byliśmy na Grunwaldzie. Na oficjalnych poszukiwaniach. No to powychodziły norki krzyżackie. Jakaś zapinka od pasa. Ogólnie bardzo fajnie było. Byłem pierwszy raz. Może na drugi rok uda mi się znowu wbić. Także było grubo. Było. No niechciana rzecz. Nie wiem, wydaje mi się, że od pepeszki, ale nie znam się na tych rzeczach, nie zbieram, nie kolekcjonuję. Wrzucam z powrotem do dołka. Niech gnije sobie do końca. O. Także jeżeli się myliłem co do pepeszki, to proszę o sprostowanie w komentarzach. Chętnie się też dowiem. Gonimy prezesa. Prezes! Jak? Co mówisz? Albo co godosz? Jesteś pusty jak bęben maszyny losującej. To tak ja ci powiem. Jak nasze lotto. Walą wałki i zarabiają pieniądze. A gdzie jest Czak?
Muszę zejść ze ścieżki, bo idę za nim. Abym go upokorzył, jakbym coś znalazł. Także dobra, no, odezwę się, jak dojdziemy na tą plażę. Jeszcze nie byłem, można powiedzieć, zimą nad morzem. To do później.
Ale ładnie.
Zatoczka. Chłopaki bez fantów, ale uśmiechnięci.
Jaki bez fantów?
No bez fantów, to gdzie masz?
Jaki bez fantów?
Pokaż.
No w kieszeni mam, no wyciągam, no.
<laughs> Mam i nie pokażę.
No nie ma tak.
<laughs>
Są fanty.
No fanty. To nawet srebrne fanty, żeby nie było tak, że my srebro przygarniamy, a szmak grzejemy.
A reszta ekipy gdzieś tu będzie pewno bunkrować.
O, jakiś drobnicowiec tam płynie.
Ta wiezie te wykałaczki.
O, masowiec.
Gówno drobnicowiec.
Masowiec. Masowiec jest mniejszy tu.
Dobra, masowiec.
Dawaj, zbierają bursztyn, widzisz?
JJ.
Proszę, kurwa. Możesz, zobacz, chcesz się...
I co i my, ale to myśmy przy pierwsi wdupili na plażę.
Ta.
No, możesz się pilnąć po bursztyn jak chcesz. Chcesz się pilnąć?
Dupca to. Piątaka na piwo.
A tu nic nie znajdziesz teraz, chłopie.
Teraz jest przejebane pole.
No także ogólnie już się biorą do roboty, nic w lesie nie znaleźli i przyszli po piwo zarobić. <laughs> Jack znajdzie wszystkie monety, wszystkie.
Wszystko.
Krok ustawia kosmiczne parametry na monety tylko powyżej 50 groszy.
A potem kupię całe piwo.
Innych nie widzi. <laughs>
Nie, nie widzi. Nie widzi 30 groszy.
Także jest grubo, <laughs> panowie. Ale najważniejsze, że humory są.
A, to my byliśmy w tam.